Mówi się, że Polacy niestety coraz więcej piją alkoholu, ale też dużym problemem staje się otyłość. Jak te dwa czynniki wpływają na zdrowie naszej wątroby?
Istnieją dane, które jasno wskazują, że u osób otyłych wrażliwość na toksyczne efekty alkoholu jest większa, około dwukrotnie większa. Bowiem u osób otyłych bądź z nadwagą istnieje druga choroba wątroby, która nazywa się w zależności od aktualnej terminologii niealkoholową chorobą stłuszczeniową wątroby bądź chorobą stłuszczeniową wątroby związaną z dysfunkcją metaboliczną. A więc skojarzenie tych dwóch chorób sprawia, że istnieje zwiększone ryzyko progresji choroby do zaawansowanego włóknienia, a nawet marskości wątroby. Myślę, że tu świadomość jest dalece niewystarczająca. Oczywiście granice bezpiecznego picia alkoholu nie są znane. Uważa się, że u kobiet te granice są znacznie niższe niż u mężczyzn, około 2-3-krotnie, a więc dla kobiet wypijanie tak zwanych 14, wypijanie 14 jednostek alkoholu tygodniowo może być niebezpieczne dla wątroby. U mężczyzn ta granica jest nieco wyższa. Ocenia się, że mężczyźni umiarkowane spożywanie alkoholu kończy się w granicy 21 jednostek alkoholu, a przypomnę, że jednostka alkoholu to jest około 10 gramów etanolu. A oczywiście duża musi być wrażliwość lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej, bo do nich najczęściej trafiają ci pacjenci. Należy zwracać uwagę na wskaźniki laboratoryjne, na podwyższoną wartość gamma-glutamylotransferazy oraz aktywność podwyższoną aminotransferaz, zwłaszcza aminotransferazy asparaginianowej. Ponadto dużo nam informacji dostarcza badanie ultrasonograficzne, ponieważ stłuszczenie wątroby oznacza najczęściej dwie choroby. Jest to bądź to stłuszczenie metaboliczne na podłożu zespołu metabolicznego u pacjentów z hiperlipidemią, nadwagą, stanem przedcukrzycowym bądź cukrzycą, a drugą najczęstszą przyczyną stłuszczenia wątroby jest właśnie alkohol. I jeżeli pacjent uzyska wcześniej informacje o potencjalnych szkodliwościach alkoholu, wtedy w stanie jest zrozumieć zagrożenia i zredukować spożycie alkoholu. Ocenia się, że stłuszczenie wątroby na podłożu zespołu metabolicznego dotyczy 25-30% populacji. Oczywiście nie wszyscy są zagrożeni tymi agresywnymi postaciami choroby. Wśród tej populacji jakieś 5-10% ludzi zmierza w kierunku poważnych problemów wątrobowych. Też należy sobie zdać sprawę, że mimo że istnieje zagrożenie wątrobowe u pacjentów z tą chorobą, to większość umiera przedwcześnie z powodu zdarzeń sercowo-naczyniowych, ponieważ chora wątroba produkuje zwiększoną liczbę związków lipidowych, zwiększa syntezę glukozy, a więc stwarza tak zwane środowisko aterogenne, miażdżycorodne i u tych pacjentów wcześniej dochodzi do rozwoju miażdżycy i do wystąpienia powikłań sercowo-naczyniowych. Także zainteresowanie chorobą stłuszczeniową wątroby powinno być powszechne wśród lekarzy wielu specjalności, nie tylko gastroenterologów, ale także diabetologów i kardiologów. No i z drugiej strony lekarze wszystkich specjalności powinni poszerzać swoją wiedzę, ponieważ wiadomym jest, że ustawianie się pacjenta w kolejkach do różnych specjalistów może być czasochłonne, a tą podstawową wiedzę na temat chorób metabolicznych, na temat cukrzycy powinni posiadać specjaliści wszystkich dziedzin. No, w alkoholowej chorobie wątroby recepta jest prosta. Odejście od toksyny. I wtedy efekty czasami są zadziwiająco dobre. Nawet w stadium zaawansowanej choroby wątroby widzimy cofanie się objawów chorobowych. Zdarza się, że zmniejszają się żylaki przełyku, zmniejszają się rozmiary śledziony, ponieważ dochodzi do regresji włóknienia wątroby. Czyli abstynencja jest dobra na każdym etapie tej choroby. Jeżeli chodzi o niealkoholową chorobę stłuszczeniową wątroby, to tu podstawą leczenia jest zmiana stylu życia, czyli zwiększenie aktywności fizycznej, unikanie w diecie produktów, które są niedobre dla wątroby, czyli produktów bogatych w nasycone kwasy tłuszczowe. Należy unikać cukrów prostych, zwłaszcza fruktoza obecna w wielu napojach jest niekorzystna dla wątroby. No i pojawiają się również leki, które poprawiają obraz histopatologiczny wątroby. Mam na myśli głównie witaminę E stosowaną w dużych dawkach i pioglitazon.